Twoje bluzki cię postarzają i jestem pewna, że nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Nie chodzi o samą rzecz, ale o to, jak ją zestawiasz. Często błąd tkwi w małych detalach, które przeoczamy. Dziś pokażę Ci siedem bluzek, których musisz unikać po sześćdziesiątce oraz co nosić w zamian, aby wyglądać młodziej, bardziej elegancko i wyrafinowanie. Zostań do końca, ponieważ ostatnia bluzka jest najbardziej zdradliwa i być może masz ją na sobie właśnie w tej chwili. Bluzka numer siedem. Staromodna koronka. Zdarzyło się to nam wszystkim. Widzimy w sklepie koronkową bluzkę i myślimy, jaka kobieca, jaka romantyczna. Ale to, co powinno być delikatne, często staje się ciężkie, gdy koronka pokrywa całą bluzkę dużymi, sztywnymi wzorami, takimi, które drapią lub szeleszczą przy ruchu. Efekt jest dokładnym przeciwieństwem zamierzonego. Zamiast finezji wygląda to na przeładowane, zamiast świeżości czuć ciężar, a największym problemem jest to, że źle użyta koronka nie tylko dodaje lat, ale też cię wygasza. Zmienia cię w tło, podczas gdy ty powinnaś być w centrum. Ubiera cię w pretensjonalność, a nie w styl. Ale to nie znaczy, że musisz ją całkowicie wyeliminować. Koronka może być wspaniałym sprzymierzeńcem, jeśli jest używana z intencją. Zamiast pokrywać całą rzecz, może być obecna jako delikatny mankiet, subtelny pasek przy dekolcie, a nawet na plecach, elegancko odsłaniając fragment skóry. Julianne Moore rozumie to doskonale. Mając ponad sześćdziesiąt lat, nadal nosi koronki, ale zawsze w nowoczesnych krojach, z miękkich tkanin i w monochromatycznych zestawieniach. Nigdy nie zobaczysz jej w bluzce, która wygląda jak wyjęta z kufra posagowego prababci. Szukaj subtelności. Bluzka w odcieniach kości słoniowej lub głębokiego błękitu z delikatną koronką tylko w detalach. To może rozświetlić twoją twarz i nadać ci dojrzałą, elegancką kobiecość, wcale nie wymuszoną. W tym wieku nie musisz niczego udowadniać. Nie potrzebujesz już się stroić, żeby zostać zauważoną. Dobrze użyta koronka to elegancki szept, a nie desperacki krzyk. A kiedy osiągniesz tę równowagę, wyglądasz jak kobieta, która z nikim już nie konkuruje, bo wie, że jej obecność jest wystarczająca. Ale jeśli myślałaś, że styl romantyczny jest zawsze bezpiecznym wyborem, to co nastąpi, może cię zaskoczyć jeszcze bardziej. A jeśli podobają ci się tego typu porady, zasubskrybuj kanał. Tutaj rozmawiamy o modzie, tak, ale przede wszystkim o poczuciu własnej wartości, o stylu i o kobiecej sile. Bluzka numer sześć. Źle użyty animal print. Wzór zwierzęcy. Istnieją ubrania, które mają osobowość, i takie, które zjadają twoją. I to, moja droga, dzieje się ze zwierzęcym printem, gdy jest używany bez rozwagi. Po sześćdziesiątce wiele kobiet wpada w pułapkę myślenia, że odważne wybory odmładzają, że kolorowa panterka czy zebra na satynie sprawią, że będą wyglądać na pełniejsze życia. Ale zazwyczaj dzieje się odwrotnie. Wzór staje się głównym bohaterem, a ty znikasz za nim. To, co miało dodać charakteru, kończy się jako przebranie, a to, co było zmysłowe, staje się krzykliwe. Problemem nie jest sam animal print, ale używanie go bez filtra. Bluzka całkowicie pokryta ogromnymi centkami na błyszczących materiałach lub w obcisłych krojach wyostrza rysy, obciąża sylwetkę i burzy harmonię całości. Ale jeśli wybierzesz bardziej subtelną wersję w neutralnych tonach, na matowym tle, z małym i eleganckim wzorem, print może dodać tę nutę siły, cichej śmiałości, która podnosi każdą stylizację, zwłaszcza jeśli zrównoważysz ją prostymi ubraniami, minimalnymi dodatkami i pewną siebie postawą. Spójrz na Ewę Longorię. Robi to świetnie. Nosiła animal print przy wielu okazjach, ale zawsze w czystych krojach, szlachetnych materiałach i kombinacji kolorów, która utrzymuje uwagę tam, gdzie trzeba. U niej wzór jej towarzyszy, a nie z nią konkuruje, i to robi różnicę. Animal print najlepiej łączy się z elementami o stonowanych, czystych liniach, które zapewniają mu równowagę i pozwalają wzorowi być protagonistą z elegancją. Możesz go nosić z prostymi spodniami w neutralnych tonach, takich jak czerń, beż czy biel, spódnicami ołówkowymi lub midi z matowych materiałów, strukturalnymi marynarkami w jednolitych kolorach, ciemnymi dżinsami, a nawet ze spodniami typu palazzo, które zapewniają ruch, nie konkurując ze wzorem. Kiedy używasz printu poprawnie, nie mówisz „chcę się wyróżnić”, ale mówisz „wiem, kim jestem”. I to jest znacznie potężniejsze, ponieważ w tym wieku elegancja tkwi w precyzji, w wiedzy, ile wystarczy, w pozostawieniu przestrzeni, abyś to ty błyszczała, a nie tylko twoje ubrania. Bluzka numer pięć. Fałszywe, przesadzone ramiona, poduszki. W latach osiemdziesiątych wydatne ramiona były symbolem siły. Była to epoka, w której kobieta musiała narzucać swoją obecność w przestrzeniach, które nie były dla niej stworzone, i robiła to między innymi poprzez ubiór. Ale dzisiaj ten język już nas nie reprezentuje, ponieważ siła, którą mamy teraz, nie potrzebuje dramatyzmu, lecz autentyczności. Przesadzone poduszki na ramionach w obecnych bluzkach są nie tylko niemodne, ale także zaburzają równowagę sylwetki. Skracają szyję, poszerzają ramiona i wizualnie wyostrzają twarz. Zamiast sprawiać, że wyglądasz na silną, sprawiają, że wyglądasz na sztywną, a sztywność jest wrogiem numer jeden stylu. Najkorzystniejsze dzisiaj są bluzki z lekko usztywnionymi ramionami, które nadają formę bez przesady, z naturalnym opadaniem, z dyskretnymi szwami i materiałami, które towarzyszą ruchowi ciała. Queen Latifah jest kimś, kto udowadnia to za każdym razem, gdy pojawia się publicznie.
Używa elementów z siłą. Tak, ale nigdy ciężkich ani nieproporcjonalnych. Jej bluzki nadają strukturę inteligentnie, a nie objętością. I na tym polega trik. Nie rezygnować z charakteru, ale bez noszenia go na sobie jak zbroi. Kiedy w ubraniu panuje harmonia, twoja postawa się poprawia, sylwetka się wydłuża, a twarz łagodnieje, nie tracąc na prezencji. Kobieta, którą jesteś dzisiaj, nie musi niczego nabudowywać. Jest już ukształtowana i to widać. Styl, który naprawdę robi wrażenie, to ten, który oddycha razem z tobą, który pozostawia przestrzeń dla twojego ruchu, dla twojej elegancji, dla twojej historii, ponieważ królowa nie musi wydawać się imponująca. Ona już jest imponująca, nawet w naturalnych ramionach. Bluzka numer cztery. Zbyt krótkie bluzki. Istnieje etap w życiu, w którym, nie zdając sobie z tego sprawy, przestajemy ubierać się, by przyciągać uwagę, a zaczynamy ubierać się, by wyrazić, kim jesteśmy. Ale czasami pojawiają się te niemal podświadome impulsy, by odzyskać młodość na siłę i tam pojawiają się te zbyt krótkie bluzki, typu crop top, które odsłaniają więcej brzucha niż byśmy chciały i które zamiast nas stylizować, stawiają nas w niepotrzebnej bitwie z lustrem. I mówię to z całą miłością na świecie. Pokazywanie skóry nie jest problemem. Problemem jest, gdy ta skóra jest pokazywana z niepewności przebranej za śmiałość. Zbyt krótka bluzka rzadko sprzyja kobiecie, która chce emanować elegancją. Nie stylizuje, nie wydłuża sylwetki, nie podkreśla walorów. Raczej skraca tułów, burzy harmonię i pozostawia wrażenie, że próbujesz dopasować się do etapu, który już minął. To, co działa, to wybór bluzek, które kończą się w idealnym punkcie, na biodrze lub nieco niżej, zwłaszcza jeśli są wykonane z lekkich materiałów, mają pionowe linie, dekolt w szpic V lub delikatnie zaznaczają talię. Jeśli lubisz nowoczesne kroje, pół crop top, semi-crop, połączony ze spodniami z wysokim stanem, może być stylowym rozwiązaniem. Pomyśl o Salmie Hayek. Ona opanowała sztukę ubierania się z charakterem bez uciekania się do wymuszonych środków. Jej bluzki zawsze mają ten nowoczesny powiew, ale ze strukturą, która szanuje jej sylwetkę i wiek. Wybór odpowiedniej długości bluzki jest kluczowy, ponieważ definiuje proporcje twojego ciała. Bluzka numer trzy. Bluzki z cekinami. Ach, cekiny! Tak kuszące, ale tak niebezpieczne. Łatwo zakochać się w błyszczącej bluzce w sklepie. Błyszczy. Obiecuje niezapomnianą noc, ale kiedy ją zakładasz, coś nie pasuje. Źle użyte cekiny nie rozświetlają, lecz oślepiają. Kiedy masz ponad sześćdziesiąt lat, blask nie może być nieuporządkowany, ponieważ sprawia, że wyglądasz na przeładowaną, jakbyś była ubrana na imprezę, na którą cię nie zaproszono.
Problemem jest nadmiar. Bluzka całkowicie pokryta cekinami, zwłaszcza w jaskrawych kolorach lub ze sztywnych materiałów, dodaje objętości i konkuruje z twoją twarzą, zamiast ją podkreślać. To nie znaczy, że musisz rezygnować z blasku, musisz go tylko wyrafinować. Wybieraj bluzki z jedwabiu lub satyny, które oferują naturalny, miękki i wyrafinowany połysk. Te materiały rozświetlają twarz, wdzięcznie układają się na ciele i sprawiają, że wyglądasz na zadbaną i kobiecą. Spójrzmy na Carolinę Herrerę. Ona jest mistrzynią w tej sztuce. Widziałaś ją błyszczącą na ważnych wydarzeniach, ale nigdy jak kula dyskotekowa. Wybiera satynowe bluzki w głębokich tonach, o krojach, które szanują sylwetkę. Jej blask pochodzi z wnętrza, ubrania tylko jej towarzyszą. W tym wieku twoje światło nie potrzebuje pozwolenia ani konkurencji. Bluzka numer dwa. Bluzki z rękawami typu nietoperz batwing. Rękawy typu nietoperz mają w sobie coś hipnotyzującego. Ruch, obszerność, poczucie eleganckiego dramatyzmu. Ale to, czego wiele kobiet nie dostrzega, to fakt, że ten typ rękawa, jeśli nie jest dobrze zaprojektowany, może stać się największym wrogiem sylwetki. Po sześćdziesiątce, kiedy szukamy płynności i komfortu, bluzka z rękawami, które opadają w nadmiarze i poszerzają górną część ciała, kończy się wizualnym wymazaniem cię. Wyglądasz na owiniętą w materiał, bez struktury, bez formy. To, co naprawdę stylizuje, to rękaw, który płynie, ale pod kontrolą. Na przykład bufiaste rękawy, które zwężają się przy nadgarstku lub pozostawiają widoczne przedramię. Meryl Streep jest wspaniałym przykładem. Kiedy wybiera bufiaste bluzki, robi to po mistrzowsku, używając miękkich materiałów. Unika zbyt szerokich rękawów, bez zdefiniowanego szwu, z ciężkich lub sztywnych materiałów. Bufiaste rękawy wyglądają dobrze z prostymi spodniami, z wysokim stanem, które równoważą objętość, ponieważ kiedy kobieta osiąga ten etap życia, nie szuka już ukrycia się pod warstwami ubrań, lecz szuka sposobu, by ukazać się w swojej najczystszej formie. Bluzka numer jeden. Bluzki ze zbyt głębokim dekoltem. I dotarliśmy do najczęstszego błędu, najbardziej delikatnego i, tak, najbardziej zdradliwego. Istnieje błędne przekonanie, że pokazywanie większej ilości skóry jest synonimem zmysłowości, że głęboki dekolt zrekompensuje upływ czasu. Ale to, co się dzieje, gdy dekolt jest nadmierny, to utrata elegancji i pojawienie się dyskomfortu. Zbyt wyzywający dekolt po sześćdziesiątce nie tylko zaburza równowagę stylizacji, ale także komunikuje niepewność. Nawet jeśli nie taka jest intencja, to tak, jakby ubranie krzyczało o uwagę, a ty, która masz już tak wiele do powiedzenia, nie musisz krzyczeć. Dobra wiadomość jest taka, że dekolt, gdy jest dobrze dobrany, może być twoim najlepszym sprzymierzeńcem. Umiarkowany dekolt w szpic V, Dekolt w łódkę, który odsłania ramiona, lub asymetryczny, może wysmuklić szyję i wizualnie wydłużyć twarz. Catherine Zeta-Jones przez dekady była symbolem dojrzałej kobiecości i potrafiła po mistrzowsku zarządzać sztuką dekoltu. Zawsze wyważony, zawsze elegancki, nigdy nie pokazujący zbyt wiele. Tajemnica pozostaje jednym z największych uroków kobiety z klasą. Teraz wyobraź sobie bluzkę z dekoltem w łódkę w odcieniu kości słoniowej, z miękkiego lnu, która subtelnie odsłania ramiona. Połącz ją z prostymi spodniami z wysokim stanem w kolorze wielbłądzim i cienkim paskiem, który zaznacza talię. Rezultat? Look, który promieniuje naturalną, kobiecą i ponadczasową elegancją, bez wysiłku. Ubieranie się zmysłowo to nie to samo, co ubieranie się desperacko. A ty, moja droga, nie musisz już nikogo przekonywać. Jeśli dotarłaś aż tutaj, napisz w komentarzu: jestem elegancką kobietą, abym wiedziała, że jesteś częścią społeczności kobiet, które błyszczą własnym światłem. To, czego nauczyłaś się dzisiaj, to dopiero początek.